Hej, chciałam przedstawić Wam dzisiaj ekspres do kawy, który testuję. Jest to Philips Latte Go 5400. Zanim opowiem Wam moje wrażenia podczas testowania, chciałam opowiedzieć Wam, jakie on posiada dane techniczne. Philips Latte Go 5400, ciśnienie pompki 15 bar, pojemność zbiornika 1,8 litra, ustawienie mocy aromatu 5, ustawienie młynka 12, profile użytkowników 4, ilość kawy regulowana, 12 różnych napojów, funkcja kawy mielonej, funkcja double cups tylko do kawy czarnej, wymienny filtr Aqua Clean. Teraz przejdę do moich takich punktów, które mnie bardzo zaciekawiły w tym ekspresie. To przede wszystkim, tak jak możecie już zobaczyć, jest brak tutaj rurki od mleka. Tutaj mamy spieniacz do mleczka, który jest naprawdę wspaniały, ponieważ posiada on tylko dwie części i trzecią taką małą. Możemy te części myć tak samo w zmywarce. Jest bardzo prosty w montażu. I jeszcze powiem tak od siebie, że dzięki temu również design tego ekspresu idzie naprawdę do góry, co jest na duży plus. Tutaj mamy tak samo część regulowaną góra-dół. Tutaj, kochani, mamy tackę, na którą ocieka woda. Tutaj mamy pojemnik na odpady. Tutaj mamy obok zbiorniczek na wodę, gdzie znajduje się wymienny filtr Aqua Clean. Jeżeli chodzi o tą wodę, nie musimy się martwić, że jej zabraknie, ponieważ ekspres zawsze nas poinformuje, że tej wody po prostu jest mało i musimy dolać. Tutaj mamy po prostu punkt najważniejszy, miejsce na kawę ziarnistą. Tutaj mamy miejsce na kawę mieloną. Tutaj, kochani, mamy przykryweczkę, która daje nam aromat świeżej kawy, bo ma tutaj uszczelkę i zapobiega oczywiście ta uszczelka też nadmiernemu hałasowi, jak pracuje młynek, który mieli nam kawę ziarnistą. Co ja mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć, że jestem mamą dwuletniej córeczki i dzień bez kawy no po prostu chyba się nie może udać. Więc jeżeli chodzi o wybranie ekspresu najlepszego pode mnie, to jest na pewno Philips Latte Go. Jeżeli chodzi o mniejszego członka rodziny, czyli o córeczkę, również korzysta z tego ekspresu, ponieważ funkcja spieniania mleka wykorzystuję do robienia kakałka mojej córeczce.
Monitor tutaj, cały ten panel jest dotykowy. Pod przyciskiem More Drink znajdują się dodatkowe kawy, które możemy sobie wybrać. Ja, kochani, chciałam zaprosić Was na mój profil na Instagramie oraz na mojego Facebooka, fanpage'a. Wszystko znajdziecie na dole w opisie. Co do robienia kawki, również taki filmik się pojawi, ale będę chciała Wam zrobić kilka filmików i pokazać, oczywiście prezentując tę kawę, jak wszystko wygląda. Jeszcze bardzo ważna opcja w tym ekspresie. Wszystko mamy podane w mililitrach. Możemy sami sobie stworzyć swoją kawę, czy ona będzie mocna, czy słaba. Możemy sobie sami stworzyć mleko, czy będzie tego mleka dużo, czy mało, czy duże, <laughs> czy bardzo spienione, czy mało spienione. Więc naprawdę, jeżeli chodzi o kawę, to jest przepyszna. Design, tak jak mówiłam, jest po prostu na dziesiątkę. Ja polecam Wam, kochani, ekspres i życzę Wam cudownego dnia.